Jogurt grecki smakowy, sok pomarańczowy, suszone daktyle, miód, baton granola. Łącznie sto trzydzieści jeden gramów cukru, cztery ciastka, cola zero, trzy małe rożki, gorzka czekolada, baton proteinowy. To łącznie około dwudziestu pięciu gramów cukru. Ludzie zakładają, że te produkty mają małą ilość cukru, bo są pożywne i że te produkty zawierają go dużo, bo są mniej odżywcze. Ale cukier nie ma nic wspólnego z mikroelementami i błonnikiem w pożywieniu. Te produkty dzięki błonnikowi sycą na dłużej, ale nadal mają wysoką zawartość cukru. Natomiast takie produkty nie sycą tak bardzo, ale dopóki Twoja dieta ogólnie jest odżywcza, możesz do niej włączyć dowolne produkty, a mimo to dalej osiągać cele sylwetkowe i zdrowotne. Obserwuj profil Norbert Rak, jeśli chcesz nauczyć się o mądrym odżywianiu bez restrykcji i ciągłych zakazów.